Dzisiejszą uroczystością wchodzimy w kolejny, drugi wiek od uzyskania, odzyskania niepodległości przez Rzeczpospolitą. W roku ubiegłym, tak jak i przez minione lata, spotkaliśmy się tutaj, celebrowaliśmy stulecie. Minął rok, spotykamy się znowu. I to, że jesteśmy tak konsekwentni i że tak wielu jest nas tutaj obecnych, to jest wspólnototwórcze. To jest coś, co szanujemy wszyscy i wokół czego się gromadzimy. W 1918 roku 11 listopada przemknął jak jeden z wielu, wielu dni. To był czas niezwykle gorący. Jędrzej Moraczewski, premier z przełomu XVIII-XIX roku, we wspomnieniach pisał: szał ogarnął Polaków, że chaos, będzie dobrze. Wszyscy mieli nadzieję, wszyscy wierzyli w to, że będzie dobrze, bo przez 5 pokoleń było tak źle, że wszyscy doceniali to, co jest. Mimo właśnie chaosu, mimo trzech zaborców, mimo zniszczeń wojennych, mimo strat w ludziach, w sprzęcie, mimo biedy wszechogarniającej. Będzie dobrze. 11 listopada rozpoczęto świętować już od roku 20. Zawsze z tą datą od tego czasu wiązano niepodległość, bo potrzeba dat symbolicznych, symboli, czegoś takiego, co łączy treści, osoby, pokazuje, jak w soczewce, długie procesy, które na co dzień nie są zauważane. Właśnie w tym 11 listopada zbiega się to, co działo się w Polsce, w Warszawie, ale też w wielu miejscach, w tym w Ostrowi Mazowieckiej, z podpisaniem rozejmu, który, jak się później okazało, skutecznie rozpoczął kończenie pierwszej wojny światowej, jakże krwawej. Po raz pierwszy w ogóle wojnę nazwano światową.
To pokazuje, że sprawa polska już wtedy, w tym właśnie symbolu 11 listopada, była wiązana ze sprawami szerszymi, europejskimi. I tak jest po dziś dzień i myślę, że tak było zawsze. Jest tylko kwestią dostrzegania tych najróżniejszych związków. Wtedy właśnie Polacy wiedzieli, że potrzeba siły własnej, potrzeba wysiłku własnego, ale też potrzeba pilnego przyglądania się temu, co dzieje się w Europie i świecie. I skutecznie połączyli wysiłki własne, zasoby własne z siłami, które były zainteresowane zmianą porządku w Europie. I powstała Rzeczpospolita. I rozpoczął się czas codziennej, żmudnej, czasem bardzo nieefektownej pracy nad własnym gospodarstwem, własną firmą, własną rodziną, nad wszystkim, nad własnym państwem, ale też i Europą, bo nie jesteśmy sami. Musimy się liczyć, ale też jest to dla nas szansa, że możemy współpracować. Dzisiaj przenosimy się po tych 100 latach do rzeczywistości, którą opatrzność dała nam i którą musimy zagospodarować. I myślę, że z całą odpowiedzialnością możemy powiedzieć, jest dobrze i będzie dobrze. Państwo jest niepodległe, społeczeństwo bierze odpowiedzialność w takiej większości, jaką choćby ostatnio przy wyborach widzieliśmy. To jest wielka sprawa, że nie lekceważymy spraw ogólnopaństwowych, ale też angażujemy się na co dzień w różne sprawy. Za to chcę bardzo, bardzo podziękować. Zarówno w wymiarze miejskim, jak też ogólnopowiatowym. Ostrów Mazowiecka, samorząd, ale też wszystkie służby i osoby odpowiedzialne za różne odcinki pracuje nad wspólnym dobrem. Pracujemy nad wspólnym dobrem. Chcę za to podziękować moim kolegom samorządowcom, ale też przedstawicielom administracji rządowej. Zdecydowaliśmy, że będzie powstawała szkoła. Takie jest społeczne oczekiwanie. Wybraliśmy już koncepcję. Dosłownie w najbliższym tygodniu, dwóch będziemy podpisywali umowę na dokumentację nowej szkoły przy ulicy Partyzantów.
Na początku października gościliśmy wicepremiera Glińskiego, który symbolicznie przejął klucze od firmy budującej nowy pawilon Muzeum Dom Rodziny Pileckich. Deklarowaliśmy to, że będzie to sfinansowane ze środków rządu polskiego i tak się rzeczywiście stało. Bardzo nas to cieszy, bo tak jak 100 lat temu ojcowie niepodległości musieli zająć się dosłownie wszystkim, od gospodarki począwszy przez wojsko, a chociażby na edukacji skończywszy, tak też i my musimy się zająć tymi rozlicznymi zadaniami. Nikt za nas tego nie zrobi. Bardzo, bardzo dziękuję za to rozliczne zaangażowanie. Moim kolegom samorządowcom podkreślam to raz jeszcze. Jestem wdzięczny za tak dobrą współpracę w Radzie Miasta, za tak dobrą współpracę z powiatem ostrowskim, z gminą Ostrów Mazowiecka, ze wszystkimi samorządami, oczywiście również z samorządem województwa mazowieckiego i administracją rządową. Drodzy Państwo, możemy powiedzieć, że przed nami wiele wyzwań, ale skupiać się trzeba przy świętowaniu na rzeczach, które łączą, na rzeczach pozytywnych, na tym, co już dobrego udało się zrobić. Śmiało możemy powiedzieć, Ostrów się rozwija, ziemia ostrowska się rozwija, państwo polskie się rozwija. I za Jędrzejem Moraczewskim sprzed 100 lat możemy powiedzieć, będzie dobrze, trzymajmy się tej nadziei. Wszystkiego najlepszego.